Dzień dobry. Tak jak obiecałam, w tym tygodniu będzie przynajmniej jeden, ale myślę, że, że dwa filmiki o kolejnych kosztach ogrzewania poszczególnych źródeł ciepła. Dzisiaj na tapetę bierzemy gaz ziemny. I teraz właśnie, słuchajcie, zrobiłam to znowu w postaci pliku takiego zbiorczego, ponieważ no, jak, jak się pewnie domyślacie, źródła różnie podają. Naprawdę ten przez rozstrzał cen jest dosyć duży, ponieważ na przykład no, źródła, które reklamują pompy ciepła, to podają nawet nieraz jakieś masakryczne koszty ogrzewania gazem ziemnym, co w ogóle no, dla osoby, która chociaż ma jakieś małe rozeznanie, od razu rzuca się w oczy, że to jest przesadzone. Także słuchajcie, zrobi, zrobiłam to w postaci pliku, w którym robię taką małą symulację właśnie obliczeniową. Taki mały przykład zrobimy. I myślę, że wiele Wam się też właśnie wyjaśni, jak możecie w swoim indywidualnym przypadku mniej więcej właśnie obliczyć te koszty, tak, ogrzewania rocznego, tak. Jeżeli dopiero w ogóle niedawno, tak, ogrzewać, zaczyna, zaczęliście ogrzewać tym gazem, bo tak to już pewnie macie jakieś mm, rozeznanie, no ale jeżeli chcecie, jeżeli niedawno zaczęliście ogrzewać gazem i chcecie wiedzieć, jak to będzie w skali roku, to zapraszam do obejrzenia całego filmiku. No i zacznijmy. <clears throat> Średnie koszty ogrzewania gazem ziemnym dla poszczególnych standardów budynków według P O B E. Tutaj znowu posłużymy się właśnie raportem P O B E dla czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W poprzednim filmiku na temat pomp ciepła go też wykorzystywałam, a, a także jeszcze w którymś z poprzednich, także ten, ten raport rzeczywiście jest dosyć dobry, uważam, więc teraz też po prostu się nim posłużę. I tutaj tak wycięłam z tego rysunku tam obecnego na stronie taki wycinek, który dotyczy tylko właśnie gazu ziemnego. I tu jest rysunek pierwszy, koszty ogrzewania gazem ziemnym w przypadku wampirów energetycznych. I jak widzimy, kocioł gazowy kondensacyjny, gaz ziemny, ogrzewanie podłogowe czternaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych rocznie. Kocioł gazowy kondensacyjny, grzejniki czternaście tysięcy osiemset trzydzieści złotych rocznie. No wiecie, mówię, mówię, to są uśrednione koszty, tak jak już w poprzednim filmiku też mówiłam. Także słuchajcie, no, każda sytuacja wymaga oddzielnych obliczeń tak naprawdę, więc no, nie sugerujcie się tak jakby <laughs> złotówka do złotówki tym, wiadomo. Także po prostu mówię, trzeba wszystkie warunki, wszystkie okoliczności wziąć pod uwagę w obliczeniach. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Rysunek drugi. Koszty ogrzewania gazem ziemnym w przypadku budynków na standardzie W T dwa tysiące siedemnaście. I tutaj mamy kocioł gazowy przy ogrzewaniu podłogowym sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt złotych rocznie, a przy grzejnikach siedem tysięcy dwieście złotych rocznie. No, już jest różnica, prawda? Pra-, prawie dwukrotnie mniej wychodzi.
No ale idźmy dalej. Trzeci rysunek to są koszty ogrzewania gazem ziemnym w przypadku budynków o standardzie W T dwa tysiące dwadzieścia jeden. I tutaj słuchajcie, już nie było mm, kotła gazowego, mm, a właśnie jeszcze ważna, ważna uwaga, że to jest kondensacyjny, pamiętajcie, czyli y, przy innych rodzajów kotłów. I jeszcze ważne jest to, że powyżej dziewięćdziesięciu procent sprawności ma zawsze. Zobaczcie, tutaj jest dziewięćdziesiąt cztery, tutaj dziewięćdziesiąt jeden na przykład, tutaj dziewięćdziesiąt trzy. Także zawsze powyżej dziewięćdziesięciu procent sprawności ma, jeżeli ta sprawność jest mniejsza albo kocioł ma ze względu na rodzaj mniejszą wydajność, no to wiadomo, że te koszty będą jeszcze większe wtedy, tak? Więc, no ale wracając tutaj do rysunku trzeciego, zobaczcie, że tutaj już tylko jedna pozycja jest, gaz ziemny z ogrzewaniem podłogowym, nie ma już grzejników, bo oni zakładają, że jak już jest standard W T dwa tysiące dwadzieścia jeden, przynajmniej tak myślę, że tak zakładają, to już po prostu wszyscy raczej decydują się na ogrzewanie podłogowe, tak? No bo nie od dziś wiadomo, że to ogrzewanie jest bardziej ekonomiczne niż grzejniki. No i tutaj <clears throat> wychodzi nam pięć tysięcy czterysta czterdzieści złotych miesięcznie, to już jest naprawdę znaczna różnica. Idźmy dalej. Koszt ogrzewania gazem ziemnym w przypadku budynku o standardzie E U czterdzieści, czyli to jest, przypomnę, standard, że budynek potrzebuje czterdzieści kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok na ogrzewania, tak? <clears throat> Kocioł gazowy, kondensacyjny, tutaj znowu jest tylko ogrzewanie podłogowe już bez grzejników, tutaj wychodzi cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. No, także słuchajcie, naprawdę no, bardzo tutaj widzimy, że bardzo dużo zależy właśnie od standardu budynku, tak? Bardzo, bardzo znaczną różnicę to powoduje. No i doszliśmy do punktu drugiego, krok pierwszy do obliczeń, ustalenie standardu energetycznego naszego budynku. No w przypadku już jakiś czas istniejących budynków z reguły mniej więcej znamy ich zapotrzebowanie energetyczne, chociażby na podstawie rocznego zużycia energii do ogrzewania i podgrzania wody użytkowej. W przypadku nowych budynków uzyskanie tej wiedzy może być bardziej problemowe i może nie obyć się bez profesjonalnie przeprowadzonych obliczeń. Zresztą musimy po nie sięgnąć w obu przypadkach, jeżeli chcemy mieć większą pewność co do rzeczywistej energochłonności naszego budynku. No tak, no nie da się tutaj ukryć, że nie mówię, że słuchajcie, mamy brać jakiegoś profesjonalistę, ale jeżeli sami potraficie to obliczyć, to jak najbardziej zachęcam do tego, także po prostu, no mówię, nie opierać się tylko na, na właśnie tam na rachunkach poprzednich, a jeżeli macie nowy budynek, to nawet ich nie macie, tylko po prostu postarać się jakie, w jakiś sposób zdobyć właśnie profesjonalne obliczenia. Jak czytamy w jednym ze źródeł, norma P N E N dwanaście osiemset trzydzieści jeden określa, jak należy przeprowadzić takie kalkulacje. W przepisach jednak nie znajdziemy informacji, kto je może wykonać. No właśnie, więc słuchajcie, no nie musicie audytora brać od razu. Może, może jakiś znajomy się na tym zna i też Wam to zrobi, te obliczenia. Także słuchajcie, tutaj możliwości jest wiele tak naprawdę. Póki co, mówię, póki przepisy się jeszcze nie zmieniły. Niezbędnymi danymi do ich przeprowadzenia są dane klimatyczne, konstrukcyjne oraz wymagania cieplne, które chcemy uzyskać. Zapotrzebowanie na ciepło można poznać podczas profesjonalnego audytu energetycznego. Można, ale nie trzeba, tak jak podkreślam, tak? No ale widzicie, to tak naprawdę obliczenie tego prawdziwego zapotrzebowania nie jest takie do końca łatwe, bo do, zobaczcie, no tych danych jest trochę, trochę potrzebne, trochę potrzeba, żeby właśnie to, to tak prawidłowo zrobić, tak? Więc mówię, mówię, nie musi to być profesjonalista jakiś zawodowy, ale jeżeli macie znajomego, który się na tym zna, to jak najbardziej, tak? No i trzeci punkt, krok drugi do obliczeń, ustalenie taryfy gazowej, w której się znajdujemy. Przeglądamy ostatni rachunek za gaz i znajdujemy tam rodzaj taryfy, do której należymy. Z reguły ta informacja jest podana z lewej strony dokumentu pod adresem punktu poboru, a nad wykazem opłat. Następnie szukamy pozycji z ceną za jeden kilowatogodzinę paliwa, pamiętając, że z reguły jednostkowo jest podana w formie netto i że trzeba doliczyć do niej V A T oraz jeśli płacimy akcyzę, tak, bo nie wszyscy płacą. Możemy również od razu znaleźć pozycje z miesięcznymi opłatami dystrybucyjnymi i abonamentowymi i je spisać do dalszych obliczeń. No tak, to, to, to chyba wiecie, takie oczywiste rzeczy mówię, ale, ale wolę je zawsze powiedzieć. Spojrzałam, ile nagrywamy, no może zdążymy, <laughs> zobaczymy. Nie wiem, czy zdążymy, bo wolałabym się nie śpieszyć, właśnie nie mówić tak za szybko, żebyście wszystko zrozumieli po prostu. Ale może jeszcze ten jeden punkt zdążymy na tym, na tej dziesięciominutowej przerwie, jakby części, a do, podsumowanie na drugiej zrobimy. Zobaczymy. No, <clears throat> obliczenia. W przykładzie przyjmujemy, że mamy dom sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych o zapotrzebowaniu dziewięćdziesiąt kilowatogodzin na metr kwadratowy, w którym mieszkają cztery osoby oraz że średnia cena gazu dla gospodarstw domowych wynosi obecnie trzydzieści jeden groszy za jeden kilowatogodzinę, za jedną kilowatogodzinę. I teraz mnożymy sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych razy dziewięćdziesiąt kilowatogodzin na metr kwadratowy, to jest trzynaście tysięcy pięćset kilowatogodzin rocznie. Przyjmujemy też, że gazem będziemy ogrzewać wodę użytkową. Na każdą z osób dodajemy więc tysiąc kilowatogodzin rocznie. Mamy już więc siedemnaście tysięcy pięćset kilowatogodzin. No tak, bo trzynaście tysięcy pięćset plus cztery tysiące, a mamy cztery osoby, tak? To jest siedemnaście tysięcy pięćset kilowatogodzin. I teraz tak, siedemnaście tysięcy pięćset kilowatogodzin mnożymy przez trzydzieści jeden groszy, to jest pięć tysięcy czterysta dwadzieścia pięć złotych rocznie za samo paliwo. Dalej, przyjmujemy, że opłata dystrybucyjna stała wynosi czterdzieści osiem dwadzieścia dwa złote miesięcznie, opłata dystrybucyjna zmienna dwa dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za jedną kilowatogodzinę oraz opłata abonamentowa siedem pięćdziesiąt złotych miesięcznie. No i teraz mnożymy czterdzieści osiem przecinek dwadzieścia dwa złote razy dwanaście miesięcy, to jest pięćset siedemdziesiąt osiem i sześćdziesiąt cztery złote rocznie, tu powinnam dodać, tak? siedemnaście tysięcy pięćset kilowatogodzin razy zero przecinek zero dwa dziewięć dziewięć grosza, znaczy złotego, tak? Czyli Wiadomo, o co chodzi, to jest pięćset dwadzieścia trzy przecinek dwadzieścia pięć złotych rocznie i siedem i pół złotego razy dwanaście miesięcy to jest dziewięćdziesiąt złotych rocznie. Razem opłaty dodatkowe wychodzą tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy rocznie. Razem paliwo plus opłaty dodatkowe pięć tysięcy czterysta dwadzieścia pięć złotych plus tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy rocznie to jest sześć tysięcy sześćset szesnaście osiemdziesiąt dziewięć złotych rocznie wychodzi. I teraz spójrzmy na nagrywanie. No, kochani, już muszę kończyć, to znaczy robić przerwę. Za chwilkę wracam i podsumowanie. No dobrze, jestem po przerwie, więc wyszło nam, słuchajcie, sześć tysięcy z kawałkiem, no sześć tysięcy siedemset liczmy złotych rocznie. Czy to mało, czy dużo? Wydaje mi się, że za sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych i jeżeli i przy czterech osobach nie jest to zbyt dużo, uważam, więc y, uważam, że wyszło całkiem nieźle, ale mówię, tak, tak jak mówię, jest to średni dom, nie jest to jakiś tam super pasywny dom, że i super ocieplony, no bo jednak te dziewięćdziesiąt kilowatogodzin na metr kwadratowy to nie jest jeszcze, wiecie, standard jaki najwyższy, ale też nie jest tym wampirem energetycznym, więc taki jakby pośrodku jest. Można by było to jeszcze zbić bardziej te, te wiecie, te, te, te rachunki, więc Więc uważam, ale i tak uważam, że wyszło nieźle, tak? Więc yy, mówię, to wszystko, wszystko, wszystko się bierze pod uwagę. Yy, I, i tutaj właśnie takie, słuchajcie, jeszcze mam dodatek, bo mm, <clears throat> pod tytułem, a może trzeba zmienić taryfę? No bo jak zmniejszyć zapotrzebowanie energetyczne swojego domu, dowiesz się z jednego filmiku na moim kanale, zarówno z tych, które już tam są, jak i z tych, które jeszcze wrzucę. No oczywiście tak, potwierdzam to. Ale co jeśli to zapotrzebowanie Ci odpowiada, natomiast, natomiast widzisz, że zbyt dużo wydajesz na ogrzewanie w stosunku do niego, czyli do tego zapotrzebowania, tak? No to jeśli masz grzejniki, warto pomyśleć o ogrzewaniu podłogowym, jeśli da się tylko je zamontować, no bo nie, nie bez powodu właśnie tak jak widzieliście na tych rysunkach już w tych najwyższych standardach dwa tysiące dwudziestego pierwszego oraz E U czterdzieści, to już tam nawet nie wymieniali, słuchajcie, nie, nie wymieniali tej pozycji gazu ziemnego z połączenia, znaczy w sensie ogrzewania grzejnikami, ponieważ no, <laughs> po prostu tak jakby zakładają, że jest ta podłogówka, tak, w większości przypadków. Warto, jeżeli, jeżeli zaś się nie da, albo macie już nawet te ogrzewanie podłogowe, to warto może właśnie jakieś inne sposoby na zmniejszenie rachunków, o których też na pewno jeszcze będę mówiła na swoim kanale, ale też oczywiście możecie korzystać z innych źródeł, tak, jeśli chodzi o pomysły na, na, na te sposoby. Każdorazowo warto również rozważyć zmianę taryfy. Dla przykładu wejdziemy na stronę P G N I G, która jest chyba nadal najbardziej popularnym dostawcą gazu. Tutaj powinnam napisać w naszym kraju. No wejdźmy sobie. Tutaj naszkowałam już tą stronę i zobaczcie, tutaj słuchajcie, jest dokładny adres, to jest bardzo prosty, P G N I G kropka P L i, i ukośnik taryfa, tak? I tutaj Mamy właśnie, no wiadomo, nowa cena gazu od lipca i tak dalej. I tutaj jest trochę wyjaśnień odnośnie właśnie tych najpopularniejszych grup taryfowych, czyli W. Tam jest definicja, tak, tych, tych, tary, tych taryf, ale zobaczcie, ile ich jest. Znaczy one jakby w obrębie właśnie siebie są podzielone bardzo. Zobaczcie, na przykład W jeden jeden jest tak, W jeden dwa i tak dalej. Także naprawdę zobaczcie, ile tego jest i jak się różnią te ceny. Tutaj jest, to jest tylko, to jest tylko W, a jeszcze dalej jest na przykład S taryfa, tak, jest jeszcze dalej Z, grupy taryfowe Z, yy, które też właśnie widać się znacznie różnią. Także tutaj nawet macie taki prosty kalkulator, oblicz rachunek za gaz, ale nie wiem, no nie wiem, no ja go nie, nie jakoś, jakoś mi się nie widzi to, że, że wiarygodnie on przedstawi wasz rachunek. W każdym razie no, yy, warto tutaj zajrzeć na pewno, poczytać w ogóle, tak, tak jak tutaj tak właśnie też podsumowałam, że warto zawsze wszelkie dokumenty, które dotyczą danej taryfy, cenniki, regulaminy i tak dalej, albo po prostu zasięgnąć informacji na infolinii czy w e-booku nawet, bo tam można też do nich po prostu pisemnie pisać, pisemnie się kontaktować z nimi przez maila, czy tam właśnie ten elektroniczne biuro obsługi klienta. <clears throat> Bo może się okazać, że przy danym wykorzystaniu gazy in, gazu, w danym w sensie właśnie indywidualnym dla Ciebie, inna taryfa będzie dla Ciebie bardziej opłacalna niż tą, którą masz, tak? Tak czy inaczej, no wiecie co, no niestety zanosi się na to, że ogrzewanie gazem będzie coraz mniej łagodne dla kieszeni, ze względu na właśnie te wszystkie regulacje niekorzystne właśnie dla gazu, nie da się ukryć, więc warto rozważać wszelkie sposoby obrony właśnie przed zwiększaniem rachunków za nie, tak, za to ogrzewanie gazem, póki jeszcze w ogóle można je wykorzystywać, no bo tak jak w jednym filmiku na moim kanale uprzedzałam, że raczej to już jest na sztywno, te daty są wprowadzone, że w końcu nie będzie można po prostu korzystać z tego paliwa, no bo ono jest uznawane tak za kopalne i, i za nieekologiczne, tak. No oczywiście, wiecie, to jest wszystko kwestia spojrzenia, można się z tym kłócić, można się z tym nie zgadzać, ale przepisy i tak swoją drogą będą sobie wchodzić i tak swoją, swoim życiem żyć, więc jeżeli nie można czegoś, wiecie, jakby zwalczyć, jakby po prostu nie można czegoś zwyciężyć, no to niestety trzeba się z, z tym pogodzić, tak? I po prostu szukać sposobów, żeby jak najprościej wyjść z tej sytuacji, jak najlepiej, tak? Jak najbardziej upaść na cztery nogi.
Czego Wam bardzo życzę. Ja już tutaj powoli będę kończyć, tak, tu jeszcze źródła podaję Wam, jeżeli chcecie, to zatrzymajcie sobie filmik i dokładnie przeczytajcie sobie te źródła. No to pierwsze to już wykorzystywałam, tak, no ale wiadomo, że może nie oglądaliście tam tych poprzednich filmików. No i co? Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam oczywiście do zostania ze mną, a jeżeli nie jesteście jeszcze moimi odbiorcami, to zasubskrybowania mojego kanału, do komentowania, do lajkowania i do następnego. Pa.